Cześć, z tej strony Kacper. Zapraszam Was na recenzję robota sprzątającego Kiano Elegance Robot. Zacznijmy od opakowania. Po otworzeniu pudełka od razu znajdziemy instrukcję obsługi, jest także karta gwarancyjna oraz nakładka do mopowania wraz ze szmatką. Dalej w osobnym pojemniku mamy dodatkowy filtr oraz wymienną końcówkę ssącą, którą możemy założyć zamiast obrotowej szczotki. Drugie pudełko zawiera w sobie dodatkową ściereczkę do mopowania, jest także pojemnik na wodę. W trzecim pudełku mamy jeszcze stację ładującą oraz ładowarkę sieciową. W pudełku nie zabrakło także samego robota sprzątającego, a pod nim są dwie dodatkowe szczotki boczne. Sam robot jest matowy, jest dość ciekawie wykonany i zaskakująco przede wszystkim nie widać na nim za bardzo kurzu, za to dość mocno zostają odciski palców. Od góry w robocie wbudowano moduł ze skanerem laserowym, są także dwa klawisze. Jest to włącznik oraz powrót do stacji ładującej. Po otworzeniu pokrywy znajdziemy pojemnik na nieczystości z przyrządem do ułatwiania czyszczenia, jest także klawisz reset. Od spodu z kolei mamy dwa koła napędowe, które pozwalają przejechać przez progi o wysokości maksymalnie niecałych dwóch centymetrów. Od przodu mamy jeszcze kółko skrętne, piny do ładowania, są także dwie szczotki boczne, a po środku szczotka główna z naprzemiennie ułożonym włosiem oraz gumą. Tak jak mówiłem, możemy wymienić tą szczotkę na nakładkę ssącą, która sprawdzi się przede wszystkim przy zabrudzeniach o nieco większych rozmiarach. Warto jeszcze powiedzieć, że oczywiście w urządzeniu mamy wbudowanych kilka sensorów, które przede wszystkim odpowiadają za to, że urządzenie nie spadnie ze schodów, nie będzie też się obijać o meble czy ściany i wszystko tutaj działa tak, jak działać powinno. Jeśli jednak już dojedzie do jakichś przeszkód na drodze, to ma jeszcze wbudowany od przodu zderzak, który na pewno solidnie zamortyzuje uderzenie. Urządzenie jest gotowe do użytku tak naprawdę już po wyjęciu z opakowania, po włączeniu będzie od razu sprzątał. Więcej opcji jednak uzyskamy, gdy połączymy urządzenie do aplikacji. Do tego robota dedykowany jest program Laser Robot i połączenie jest tutaj bardzo proste, ponieważ tak naprawdę wystarczy wpisać hasło do Wi-Fi, następnie telefon czasem może nas poprosić, żeby połączyć się na chwilkę z siecią wygenerowaną przez robota, wtedy zostaną przekazane wszystkie dane do urządzenia. Tak naprawdę jednak wszystkie funkcje pojawią się po pierwszym przejechaniu urządzenia, wtedy pojawi nam się w aplikacji mapka, która dodaje nam stanowczo więcej funkcji. Przede wszystkim możemy podzielić sobie mieszkanie na strefy i najczęściej to po prostu będą osobne pokoje. Ułatwia to wtedy korzystanie z funkcji czyszczenia strefowego, czyli sprzątania właśnie w poszczególnych pokojach. Kolejną opcją jest możliwość czyszczenia punktowego. Wtedy na mapce zaznaczamy sobie obszar, w którym chcemy, żeby robot posprzątał.
Ostatnia opcja to czyszczenie automatyczne, wtedy robot będzie przejeżdżał całą powierzchnię. Pod mapką mamy jeszcze informacje na temat poziomu naładowania baterii, jest także czas oraz obszar, przez który przejechał odkurzacz podczas ostatniego sprzątania. Pod tymi informacjami znajdziemy klawisz ładowanie, czyli powrót do stacji ładującej, jest czyszczenie automatyczne, które uruchamia po prostu sprzątanie całościowe. Oprócz tego jest siła ssania, czyli możliwość wybrania, jaka będzie moc odkurzania i są tu dostępne trzy moce. Ta siła ssania po założeniu nakładki do mopowania automatycznie zmienia się na ilość podawania wody. Trochę więcej możliwości znajdziemy po kliknięciu klawisza więcej. Mamy tutaj bowiem możliwość ustawienia stref, gdzie na zielono ustawimy obszary, w których robot ma sprzątać pojedynczo, na niebiesko zaznaczamy miejsca, gdzie robot ma sprzątać podwójnie, a na czerwono zaznaczamy obszary, w których robot w ogóle nie ma sprzątać. Druga opcja to harmonogram działania i możemy tutaj zaplanować sobie automatyczne włączanie urządzenia w konkretnych pomieszczeniach. Tutaj jednak warto wiedzieć, że została ustalona inna strefa czasowa i osobiście mając ustawione w aplikacji, żeby sprzątanie zaczynało się o dziesiątej, w praktyce zaczyna się dopiero o jedenastej. Z tego co wiem, na szczęście jest już przygotowywana aktualizacja, która niedługo ma poprawić ten błąd. Trzecia zakładka to moje urządzenie, gdzie znajdziemy informacje na temat dodanego robota. Możemy tam także udostępnić urządzenie innym osobom, które są zarejestrowane w aplikacji Laser Robot. Wystarczy podać adres e-mail. Kolejno znajdziemy jeszcze regulację jasności, w której umieszczono tak naprawdę dwie odrębne funkcje. Od góry możemy bowiem wyłączyć niebieskie podświetlenie klawiszy na robocie. Niestety na stacji dioda cały czas się będzie świecić. Pod przełącznikiem mamy jeszcze suwak, za pomocą którego zmienimy głośność komunikatów, które wydobywają się z urządzenia. W kolejnej zakładce mamy historię sprzątania, gdzie znajdziemy informacje na temat czasu pracy, przejechanych metrów kwadratowych oraz daty i godziny. Po kliknięciu znajdziemy też mapkę, która odzwierciedla obszar, po którym poruszał się robot. Dalej mamy jeszcze konserwację, gdzie znajdziemy poziomy zużycia elementów takich jak filtr, szczotka boczna czy szczotka główna. Mamy też wykrywanie uszkodzeń, gdzie możemy włączyć diagnozę sprawdzającą działanie poszczególnych komponentów. Dalej mamy moje konto, gdzie możemy na przykład zmienić hasło. Jest także zdalne sterowanie ze strzałeczkami, które pozwalają dojechać w konkretne miejsce. W aplikacji znajdziemy też instrukcję obsługi, opcję znajdowania urządzenia. Są także ustawienia główne, gdzie znajdziemy aktualizację aplikacji, przywracanie ustawień fabrycznych, zmianę języka, ale tylko aplikacji, ponieważ komunikaty wydobywające się z urządzenia są niestety tylko w języku angielskim. Znajdziemy też tutaj umowę o ochronie prywatności czy zgody, które użytkownik musi wyrazić do poprawnego korzystania z urządzenia. Tego robota możemy jeszcze dodać do Google Home czy Amazon Alexa poprzez wybranie w tych aplikacjach usługi Smart Life, a następnie wybranie tam Laser Robot. Wtedy jednak niestety tracimy wszystkie połączone urządzenia dodane do zwykłego Smart Life, co jednak warto mieć na uwadze.
Sposobem na to jest po prostu dodanie do Tuya Smart albo Smart Life bezpośrednio tego robota. Niestety jednak wtedy funkcjonalność aplikacji jest stanowczo ograniczona, ponieważ no oczywiście możemy włączyć czy wyłączyć robota, jednak to co najważniejsze w tego typu sprzęcie, szczególnie mając skaner laserowy, czyli mapki do nawigacji po mieszkaniu, niestety w tych aplikacjach już nie znajdziemy. Jest ona obecna tylko i wyłącznie w programie Laser Robot. Co do skuteczności sprzątania muszę powiedzieć, że jest naprawdę bardzo dobrze. Urządzenie świetnie radzi sobie z każdymi codziennymi zabrudzeniami, wciąga bez problemu kurz, piasek, papierki, okruszki czy cokolwiek innego znajdzie się jeszcze na podłodze. W przypadku większych zabrudzeń robot też sobie daje radę, ale na przykład gdy nam się coś wysypie, może być czasem konieczne dwukrotne przejechanie po tym samym obszarze. Na pewno odkurzacz radzi sobie też bardzo dobrze z dywanami, ponieważ faktycznie są one wyczesane i pozbawione zabrudzeń. Robot podczas odkurzania najpierw objeżdża wszystkie krawędzie, a następnie jedzie środkiem, wykonując ruchy w kształcie litery S. Pozwala to zapewnić bardzo systematyczną pracę urządzenia, co daje nam też pewność, że urządzenie przejedzie dokładnie kawałek po kawałku w każdym miejscu. Bez problemu robot też omija wszelkie przeszkody, które pojawią się na drodze, nie ma problemów z żadnymi meblami, fotelami i nawet jeśli nie było ich na mapce podczas pierwszego skanowania, to w późniejszym czasie i tak sobie z nimi poradzi. Wszelkie nieczystości są kumulowane w pojemniku o pojemności trzysta pięćdziesiąt mililitrów, a jeśli chodzi o moc ssania urządzenia, to jest ona na poziomie dwa tysiące sto paskali. Przejdźmy do mopowania. Woda jest tutaj podawana za pomocą elektronicznych systemów bardzo równomiernie, co pozwala solidnie odświeżyć podłogi. Usuwane są także delikatne zabrudzenia, jednak gdy będą one bardziej zaschnięte, to niestety prawdopodobnie zostaną. Niestety jest to raczej standard w tego typu urządzeniach. Na stronie producenta znajdziemy informację, że woda jest podawana tylko podczas pracy, co ma ochronić nasze podłogi. W praktyce jednak po zakończonym sprzątaniu jednak lepiej wyciągnąć pojemnik z odkurzacza, ponieważ sam miałem taką sytuację, że po nocy z pozostawionym w robocie pojemnikiem pod spodem pojawiła się spora kałuża. Do pojemnika na wodę możemy dodać jeszcze trochę płynu, który jeszcze dokładniej odświeży podłogę i ewentualnie zostawi trochę zapachu. Warto jednak pamiętać, że przede wszystkim polecane są do tego dedykowane płyny, no bo ważne jest to, żeby na pewno się one nie pieniły, ani nie miały żadnych lepkich lub woskowych substancji. Wtedy mogłyby się niestety zapchać dysze. Jeśli chodzi o baterię, to pozwala ona na dwugodzinne mopowanie, a przy odkurzaniu na najwyższym trybie uzyskamy jakieś siedemdziesiąt do osiemdziesięciu minut. Wszystko jednak zależy od intensywności pracy, od skomplikowania pomieszczeń, ilości zakrętów i przeszkód do pokonania. Myślę jednak, że te czasy są jak najbardziej satysfakcjonujące i nawet większe mieszkanie z powodzeniem tutaj odkurzymy. Podsumowując, Kiano Elegance Robot kosztuje aktualnie w okolicy dziewięciuset złotych.
Według mnie jest to naprawdę bardzo dobra cena, jak za urządzenie o takich możliwościach. Wszystko tutaj działa jak należy, sprzęt skutecznie pozbawia podłogi wszelkich zabrudzeń i do odkurzania sprawdza się naprawdę bardzo dobrze. Urządzenie też świetnie radzi sobie z mapowaniem pomieszczeń, dzięki czemu możemy zaplanować sobie sprzątanie tylko w poszczególnych miejscach. Do tego mamy też obsługę z asystentów głosowych. Niestety tutaj pojawia się trochę komplikacji ze względu na to, że urządzenie tak naprawdę działa na serwerach Smart Life, przez co łącząc się możemy stracić dostęp do innych urządzeń. Ten robot od Kiano też ma bardzo solidną baterię, bez problemów też wraca zawsze do stacji ładującej, całkiem nieźle wypada też mopowanie, jedynie szkoda, że ta woda nie jest utrzymywana nieco lepiej w pojemniku i raczej koniecznością staje się wyjmowanie pojemnika na wodę po każdym ukończonym cyklu pracy. Inaczej może nam po prostu zostać kałuża. Osobiście uważam, że za te dziewięćset złotych jest to kawał dobrego sprzętu, który jak najbardziej warto polecić. A co wy sądzicie o tym odkurzaczu? Czy wy byście go kupili, czy szukalibyście jednak czegoś innego? Dajcie koniecznie znać w komentarzach. Zachęcam również do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji na kanale, a tymczasem ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!